Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku napompujemy sobie super małpę. Mam nadzieję, że mi nie zaleje całego domu. Już jest nawet duża. Powoli już się zaraz tutaj nie będzie mieściła. No to sobie chwilkę jeszcze poczekamy, widzowie. Od razu mówię, żebyście zostawili łapkę w górę, no i subskrypcję. Bo łapka w górę jest za darmo, tak samo jak subik, a za darmo to jest uczciwa cena. Dobrze, małpa już jest trochę duża, ale nadal jeszcze nie pęka. Czyli jeszcze trochę musimy sobie poczekać. Dobra, czekamy. Zaraz to na pewno już pęknie. To już jest całkiem spore. Nie no, to już zaraz na pewno pęknie. To już powoli na pewno pęka. Moje oczy! Pękło! Wbijajcie na mój kanał, no i go subskrybujcie. Na razie, siema!